Na rynku tam chłopi przyjeżdżali z produktami na rynek i, i o, podszedł Niemiec z woreczkiem amunicji i wrzucił chłopu: idź, jedź tam do, do dowódcy partyzantów i oddaj im. <laughs>
No być może on chciał pana wyróżnić z tym spotkaniem, z tym dowódcą okręgu, co?
Chyba tak, ale ja pokrzyżowałem to wszystko. Później upłynęło parę miesięcy, to już lato było, dowódca mój mówi, jedziemy pod Lidę. I on mnie wziął na osłonę. On dawniej brał drużynę całą. On taki był pewny, że ja jestem tak odważny, że ja za, za dziesięciu. No i pojechaliśmy. Okazuje się, że on miał właśnie spotkanie z tym, co tutaj książkę ma. I my spotkanie mieliśmy dziesięć kilometrów czy osiem kilometrów blisko Lidy, w tym majątku Harasimowiczów, bo pamiętam, bo to koleżanki, które uczyły się w gimnazjum też, to z tego wiem. No i ja, będąc w osłonie, i, i jak oni rozmawiali, to ja nie byłem ciekawy, siedziałem w drugim pokoju. Ale kiedy obiad i kiedy ja siadłem, to komendant w cywilu oczywiście, ja nie wiedziałem, że to jest komendant okręgu, odzywa się, no powiedz mi, jak tam było z tym Niemcem, którego żeś ukatrupił w Koleśnikach. Jak zdobyłeś? Ja popatrzyłem na niego, popatrzyłem na komendanta Krysie i zwracam się. Tajemnica! Dosłownie powiem, tajemnica. Szokiem było dla niego moje ostre słowa w stosunku do komendanta okręgu i szokiem było dla Krysi, że ja się tak zachowałem. Spojrzałem jeszcze spod łba. A wtedy Krysia mnie, to jest komendant okręgu. Mnie zapoznał. Ale ja się nie usprawiedliwiłem. Popatrzyłem tylko, siadłem za łyżkę, jadłem obiad, nawet się nie odezwałem.
I, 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 i wcale nie opowiedziałem o tym, jak ja zdobyłem.
No może jakby wcześniej powiedział.
Bo wtedy mógł nawet powiedzieć, no to zostajesz oznaczony tym i tym, bo miał prawo. Miał prawo mnie mianować o jeden stopień wyżej i miał też to samo prawo mnie odznaczyć oznaczeniem wa- Krzyżem Walecznych, bo dlatego na to kwalifikowałem się. O ile nawet nie Krzyż Virtuti Militari, bo zdobyć amunicji, broni, no, to była nadzwyczajna akcja. To bardzo się wszędzie rozniosło. To nawet bardziej jak więzienie.
Tak?
<laughs> Tak, z początku to bardziej.
To była właściwie pierwsza pana akcja, prawda?
Tak. Powiedziałem do tego furmana, a co mnie obchodzą, że oni pojechali dalej i, i uznali, że niemożliwe, że oni powinni, a ja idę na śmierć. Przecież ty idziesz na śmierć, bo ty jeden. Ich tylu miał tam zaatakować, a ty idziesz? A co mnie obchodzą oni? Tak powiedziałem. Co mnie obchodzą? Ja mam swoje zadanie i koniec.
No i dlaczego? A dlaczego tak pan powiedział?
No byłem wściekły na komendanta. <laughs> Przecież jego w gębę mu nie dał. <laughs> Ogólnie wszyscy mówili o tym.
Ale Krysia się nie, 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 nie.
Nie, jemu wstyd było. Ja go upokorzyłem. Tym milczeniem ja upokorzyłem. On widział w mnie. Mój, mój, mój wzrok taki, ja miałem wzrok taki ostry i wściekły.
No być może on chciał pana wyróżnić z tym spotkaniem, z tym dowódcą okręgu, co?
Chyba tak, ale ja pokrzyżowałem to wszystko. Tym słowem tajemnica.
No ale to...
A jeszcze powiedział w ten czas, no proszę, jak wyszkoliłem swoich żołnierzy. Jak gdybym mu powiedział, to się znalazłem się w tej jego książce. To tak, a tak to nie. No proszę zobaczyć. Tutaj zaznaczyłem błota. Błota zawsze się tak, prawda, na mapie. Błota. A tutaj krzyżyki to druty kolczaste naokoło. Tutaj przejście, chodnik i furtka tutaj. Ja po tej płytce chodnikowej zorientowałem się, że tu musi być furtka.
No właśnie miałem zapytać, to znaczy, jeżeli już pan zaczął strzelać do tego komendanta, to tych trzech, co oni zrobili wtedy?
A to oni z tyłu do, dobiegli w ten czas. Ostrzeliwali okna, to już wiedzieli, gdzie furtka, bo dlatego, że Widzieli moje ślady. Ten komendant ranny wpadł do, do tego, do środka i usunął się, bo ja drugą serię mu przyłożyłem.
Do środka. Aha.
I on wtedy usunął się oczami i ten, i wtedy koledzy dopiero dobiegli do mnie. Strzałem jeszcze dobili tego Niemca, bo on jeszcze, to ja sobie powiedziałem, no ja jednak nie zabiłem, tylko oni zabili. Rzucony granat został do środka już, rozerwał się i oni widzieli, że my już opanowaliśmy. I ręce do góry, ale ja wpadłem yy, na ten bunkier swój, bo sądziłem, że mogło być podziemne wejście do tego bunkru. A więc pilnowałem. Oni ładowali broń i amunicję na te furmanki, na którymi żeśmy przyjechali.
Czyli ci się
Od razu tych do niewoli wzięli, wyprowadzili i dali do pilnowania. Ja automat trzymałem nad nimi, bo no, rzuci się jeden, drugi, ich więcej jest, ja jeden jestem tylko. Więc po niemiecku, że ja nie będę ich strzelał, powiedziałem. I oni się położyli, jeszcze ręce w dalszym ciągu trzymali do góry.
Na tym podwórku się położyli.
Na tym podwórku i dopiero jak załadowane zostały te fury tą bronią, amunicją, to oni w samych koszulach ich załadowaliśmy.
Przed gankiem.
<laughs> Te mundury zostały w tym. Tam niektóry tam chwycił później mundur jeszcze nałożył, bo to zima była. No, a my nie mogliśmy się zmieścić na fury, bo ryzyko było, myśmy biegli obok fur. Biegliśmy, trzymając broń w pogotowiu, pomimo że oni rozbrojeni byli, ale w pogotowiu, że w razie jak będzie uciekał czy coś, to wtedy strzelać. Także myśmy dowieźli, a ponieważ to byli Austriacy, to myśmy przesłuchali ich, porozmawiali po niemiecku z nimi, powiedzieliśmy, jacy są Polacy, że nie mordują. Calo, wszystko. Także oni, polnische, nicht bandyt, <laughs> że my nie jesteśmy bandytami. No, że, no i my zażądaliśmy okupu broni i amunicji.
A jak ich przesłuchiwaliście, to w lesie, tak? Czy gdzie?
Nie, myśmy się wycofali do majątku takiego dużego, no i tam ich trzymaliśmy. W ten czas śnieg spadł jeszcze, w ten czas śnieg spadł. No, Nie wiedzieli Niemcy, w którym miejscu, gdzie my ich, bo to blisko puszczy było. Nawet o dziwo, że ja jak dziś pamiętam, to elektryczność było. A więc miał dynamo jakiś ten właściciel i miał żarówki i oświetlał normalnie mieszkanie. My zażądaliśmy okupu broni i amunicji. I on, oni powiedzieli od razu, wybaczcie, my tego nie dostaniemy od Niemców, Niemcy poświęcą nas, ale broni ani amunicji nie dadzą. My wam sami możemy do, nielegalnie, nieoficjalnie dostarczyć. No i na rynku tam chłopi przyjeżdżali z produktami na rynek i, i o, podszedł Niemiec z woreczkiem amunicji i wrzucił chłopu, idź, jedź tam do, do dowódcy partyzantów i oddaj im. <laughs>
No piękna sprawa, piękna sprawa.
Tak. Ale od tamtego czasu Niemcy się wszyscy dowiedzieli i nikt walki nie po, e, podnosił na e, broń na Polaków, jak atakowali. Jak usłyszeli pro, ro, e, meldunki, rozkazy padające podczas walki z prawej, z drugiej, takiej po polsku, to ręce do góry szli do niewoli, bo wiedzieli, że Polacy nie mordują. Także my dobrą robotę zrobiliśmy.